Witamy serdecznie w kolejnym odcinku do Tomb Raider Feather of Ma'at. Jest ze mną Torgus,
Cześć wszystkim!
jego wysokosiężność. <laughs>
<laughs> Jego magnificencja.
Tak, oj, w ogóle tak, jesteś magnifik, kurde, do tego stopnia, że w ogóle super, super. Skończyliśmy, słuchajcie, tutaj w tym pomieszczeniu naprzeciwko tych kolorowych dźwigni.
Tak, dokładnie.
Ja bym tylko tak na wstępie chciała w ogóle za to, co się dzieje na poprzednich <laughs> filmikach, czyli że klnę. Ale wybaczcie, ale to był naprawdę frustrujący kawałek. Także wymsknęło mi się kilka razy. No to
Oj tam, oj tam, nie musisz przepraszać. To tygryski lubią najbardziej. <laughs>
no pewnie tak, jak jeszcze tam wiewiórki pójdą i w ogóle. A druga kwestia jest taka, że wybaczcie, że słów mi brakuje czasami po polsku i zaczynam zajeżdżać jakimś obcojęzycznym polotem. Po prostu nie posługuję się na co dzień językiem polskim i czasami naprawdę brakuje mi słów. Więc to się będzie zdarzać i sorry, ale no nie dam rady inaczej, bo bym...
Spoko, ja będę służyć pomocą, jak ci zabraknie jakiegoś słowa. <laughs>
No, ja się też, wiesz, ja dzięki temu też naprawdę będę się posługiwać polskim, bo ciężko, ja po prostu mam...
Ale dobrze ci idzie, proszę cię. O, ty jesteś samokrytyczna względem siebie bardzo, widzę.
Czy wiesz co, ja jak montowałam ten pierwszy filmik, usłyszałam właśnie, jak ja po prostu zaczynam coś mówić i wiszę, bo mi słów brakuje.
Okej. Dobra, no.
I to zupełnie inaczej, jak wiesz, okej, tam gadam, jestem skupiona na grze, gadam cokolwiek, zawisnę, trudno, ale później jak się to ogląda, o Boże. <laughs>
<laughs> Ojej, ale na przykład ja swoich filmów też nie lubię oglądać, ale dobra, mniejsza.
No ale przy montażu musisz, no.
No tak, to fakt.
No.
Ogólnie tu widzę już jakąś zagadkę, masakra, jakieś kolce tu wystające, dramat.
Znaczy pewnie kolce będą się pojawiać, jak będziemy naciskać coś
Nie tak.
nie tak, no. Nie ma jakichś innych jump dźwigni.
Tylko ja nie rozumiem, bo tu są jakieś kolory, co tu się dzieje?
No właśnie i tu są na tych z tyłu, przy tych kolumnach są kolory, ale
No właśnie, czekaj, ile jest tych kolorów? Są trzy, niebieski, czerwony i zielony.
trzy kolory.
A tu jest jakiś różowy, żółty.
Niebieski, zielony. To może, ja nie wiem, bo może one jak się tam łączą na tych filarach, to one przechodzą te kolory podstawowe, które się mieszają, wiesz, podstawy plastyki, nie?
A mogłoby tak być, bo w sumie to ja zacznę, czekaj, od żółtego, bo żółty to jest zielony i niebieski, nie, tak?
Tak, nie, żółty jest kolorem podstawowym, zielony to jest zielony, to jest niebieski i żółty. Tak powstaje kolor zielony z połączenia niebieskiego i żółtego, które też są podstawowymi kolorami.
Boże, ja tak się nie znam na kolorach, dramat. Dobra, to od której strony zaczynam? Od lewej? Od tego, nie wiem, morskiego?
Nie wiem, wiesz
Morski to jest chyba jakiś.
co, nie wiem, na jolo. Jezu, meduzy na tym są, widzisz, na tych znaczkach. Po prostu...
No.
O, nie zabiło. Dobra,
Dobra, mnie zabiło od razu.
pierwszy od prawej ten różowy nie zabija.
Aha, pierwszy od prawej, bo ja od lewej zacząłem różowy, nie?
Aha, różowy od lewej zacząłeś, tak? I nie zabija.
No, to mnie zabił.
No to też sobie...
Nie, mnie zabił ten od lewej.
Aha, zabił. A który cię jeszcze nie zabił?
No, na razie przeciągnąłem ten, co ty teraz.
Dobra, to ja... No wiesz, na zasadzie prób i błędów po prostu. Ja myślę, że tu...
A, to będzie proste.
Au.
Jezu, ja cały czas nie zapisuję tu, kurde. Czyli tu będzie po prawej będzie zielony i czerwony. Czy tam różowy, pomarańczowy.
Po prawej... Po prawej zielony i... Ale na...
No i otworzyło się.
Aha, na zielony.
I pierwsza kratka.
Dobra. Czyli ten zielony, czerwony i środkowy co?
Tu na środkowym będzie trzeba pewnie ten pomarańczowy na pewno i pewnie niebieski. No i niebieski pewnie, na tym środkowym słupie.
Niebieski. No, już dziabam.
No, otworzyło się, dobra. I teraz na tym po lewej będzie zielony i niebieski.
Ale jaki pomarańczowy, co ty gadasz? No nie ma pomarańczowego, chyba że jestem...
Znaczy, Boże, czerwony to jest. Ten, wiesz.
A, czyli z przodu i z tyłu po prostu.
Bo ja... Tak, bo ja nie znam się na kolorach, dla mnie to jest i czerwony, i pomarańczowy zaraz.
Okej. Czy ja naprawdę też jestem, jak to się mówi, nie ubliżając nikomu. <laughs> Chociaż ja mówię zawsze, że faceci, no trudno, po prostu oni się rodzą z wadą, że są facetami i ja im to wybaczam. No nie wolno wad wrodzonych <laughs> wypominać.
Ej, ale za to kobiety mają problem z kierunkami, nie?
Tak, dokładnie, no otworzyło mi się, no.
No.
Już mam otwarte wszystko.
No mi się też otworzyło, dobra, wchodzę. A! Jezus Maria, pająki.
No dokładnie. <laughs>
Jezu, jak się przestraszyłem, że coś lezie do mnie.
No więc, ja, ale pod względem kolorów to jestem też jak facet. Dla mnie nie ma jakichś tam, nie wiem, szmaragdowych, czy jakiś, nie wiem, nawet jaki przykład podać.
Ta, jakieś indygo, jakieś coś tam.
O, no nie, dla mnie jest po prostu kuźwa pomarańczowe, czerwone, niebieskie, kropka. A nie, tak, a nie, wiesz, poranna migiełka z nutą czegoś tam, no proszę cię.
No, takie podstawowe, nie? Nie wydziwianie jakieś. <laughs> Brzoskwiniowy, nie?
<laughs> Tak, o, no, jakiś tam, no, ewentualnie jeszcze koralowy, bo lubię taki kolor i to ewentualnie, wiesz,
Okej. Jaka rozkmina na temat kolorów. Ale mnie najbardziej rozwala to, jak ktoś na przykład, nie wiem, jakieś kolory miesza z owocami, czy na przykład wiśniowy, nie wiem, właśnie brzoskwiniowy. Dla mnie wiśniowy po prostu, nie wiem, czerwony, albo różowy, albo nie wiem, fioletowy, cokolwiek, a nie wiśniowy.
tak, i tylko się posługuje jeszcze ewentualnie ciemne albo jasne. <laughs>
Oh my god. Wiesz co, wszedłem do tego kolejnego pomieszczenia
Tak. Ja też, pająki, tak.
i pajączki mnie przywitały. No.
O, dzbanuszki.
Tutaj rozbiłem wazy, no.
No właśnie, dokładnie też to robię.
Jakie synchro.
Jakie synchro.
<laughs>
<laughs> Nawet mówiąc o synchro, się zsynchronizowaliśmy.
To było dobre. <laughs> Tam jest dźwignia na górze, tylko tam nie da się chyba na razie dostać.
Wiem. Właśnie kombinuję, jak tu, gdzie tu wejść.
Ale tu też jest takie podwyższenie, ale też tam się nie da dostać, kurde.
Nope. Okej, z tego nie zjeżdżam.
Bo tu gdzie są te kolumny, to ja nie wiem za bardzo.
Wskoczyłam na takie usypane piaseczki. Przy tej złamanej kolumnie to z tego nie zjeżdżam. Ja w ogóle mam chyba wszystkie dźwięki z gry wyciszone, wiesz? No ale trudno.
Ja słyszę jakieś tam świerszcze, nie świerszcze, nie wiem.
Czy wiesz co, niestety i tak mi program do nagrywania, on wybiera sobie jakby główny... Kuźwa, nie mogę na to wskoczyć, się ślizgam.
I Jezu, ja zbagowałem to chyba, wiesz? Ja nie chcę nic mówić.
Wybiera jakiś... Mój program wybiera jakiś główny tryb dźwięku, który ma nagrywać, nie? I
Mhm.
ciebie słychać doskonale, już dźwięków z gry kompletnie, nie?
Aha, na takiej zasadzie, no rozumiem.
Więc mam to gdzieś. Dobra. Wskoczyłam sobie na ten taki filarek.
O fuck.
I wiesz co? Nie wiem, czy tam za tą da się... Zjadę, kuźwa. Trzeba będzie...
Dobra, ja jestem przy dźwigni, ale nie chcesz wiedzieć, jak ja to zrobiłem.
Ja chyba wskoczę tam, gdzie jest ten, wiesz...
Gdzie?
Tu jest wyrwa w ścianie, widzisz to?
No jest, ja wiesz, jak na nią się dostałem, bo nie wiem, jak można było się tam z tego klocka takiego dostać, takiego, o Jezus Maria, obok jednej kolumny jest taki postument, na którym można stanąć.
No wiem, ja właśnie na nim stoję.
A wiesz, jak ja zrobiłem? Skoczyłem za tą barierkę na ten postument, gdzie była ta kolumna.
No ja właśnie chciałam za barierkę skakać i dopóki, a jakoś tak kątem oka zobaczyłam tą szczelinę.
A wiesz, jak skoczyłem za tą barierkę? Na główkę.
Dokładnie taki sam miałam zamiar.
O my gry.
A wyhaczyłam tą wyrwę, wiesz? No już tam idę.
No i teraz czekaj, bo...
<clears throat>
Otworzyło się teoretycznie przejście, to takie tam główne nasze, bo pociągnęliśmy ostatnią dźwignię.
Mhm.
Natomiast ja w tej sali widzę jeszcze po drugiej stronie taką tam wnękę. Tylko tam krata jest jakaś.
Tylko czy tam się idzie dostać, powiedz mi.
No właśnie, to jest... Bo to może być jakiś sekret, powiem ci. Bardzo to jest prawdopodobne.
Tylko jak tam się dostać?
Apteczka.
No, była, tak. Była apteczka. Nie mam pojęcia, ale tam coś jest ewidentnie.
To my już wszystkie te pomieszczenia zrobiliśmy?
Tak, bo zrobiliśmy dwa w ostatnim odcinku i teraz dwa nam zostały. Teraz szybko jakoś poszło.
Ale to bardzo szybko. Nie, bo wiesz co, bo nie było jakichś kurde abstrakcyjnych czasówek z kolcami, z duszkami.
No, to fakt.
Naprawdę tam było wszystko. Duszki, duszek, parkour, kolce, wszystko. Jeszcze spadające boldery. Nie, no nie.
Ja pierdzielę.
Z tego ona się z tej hałdy ześlizguje.
No właśnie.
A może to jest... A może tamto, bo tutaj jest taki zjazd, może to jest jakiś powrót skądś? Co ty na to?
No bardzo możliwe, wiesz? Nie wiem.
No bo nie ma manki.
No nie ma alternatywy, jak tam się dostać.
Dokładnie, nie ma manki. Stąd ona zjeżdża, no bo proszę cię, tutaj są same mega skosy.
No dobra, to idźmy stąd. Zobaczymy, jak będzie tam zaraz koniec levelu, no to wrócimy się tu i pokminimy coś może.
No dobra. Tylko, aha, teraz te drzwi, które nam się otworzyły.
To co, ja wychodzę stąd.
Tędy weszliśmy.
Tak, one były, czekaj. Gdzie one są te drzwi?
A po drugiej stronie, tam gdzie na niebiesko się...
Nie, właśnie.
Tak? Nie, z drugiej, Boże, bo...
Tak, z drugiej. Mhm.
Ja oczywiście dopiero teraz zauważyłam, że te totemy są z obu stron. No, patrzę jeszcze, bo naprawdę nie ma w ogóle akcentów egipskich, przynajmniej do tej pory.
Czekaj, czekaj, czekaj. No, dokładnie. Mamy shotguna znowu. Po co drugi raz shotgun? Nie rozumiem.
Bo może jakby się tam nie wzięło.
Aha.
Shotgun drugiej szansy. <laughs>
<laughs> Jak to zabrzmiało. Shotgun drugiej szansy.
No.
Czekaj, tu coś może jeszcze być. Ja tutaj się rozglądam teraz.
Ale czekaj, bo tak mi przychodzi do głowy, kmilę sobie na temat tego, wiesz, że tu jest typowo grecko.
Mhm.
No to tak, Aleksander Wielki, jeżeli to jest jakaś jego świątynia, no to pewnie wybudował wyłącznie w swoim stylu. Jeszcze patrzę tu w tych haszach, czy coś jest. Bo później oczywiście, wiesz, połączyły się kultury, połączyły się rody. Przecież jeden z generałów, Ptolemeusz, został pierwszym w kolejnej dynastii.
O, fuck. No mów, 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 tylko jest dramat.
Gdzie poszedłeś? W kolejnej dynastii. W kolejnej dynastii poszedłeś w prawo czy w lewo? Czy to się łączy?
To łączy się.
W kolejnej dynastii został, znaczy pierwsza dynastia Ptolemeuszy została założona przez jednego z generałów Aleksandra. Przecież Kleopatra była pierwszą. Co tam jest?
No, zobacz sobie.
Aha, Jezu.
Gdzie go trzeba zrzucić? Gdzie go można zrzucić?
No właśnie ja go chyba tutaj wracam z nimi do tej pierwszej sali. I tu... Ale nie, bo ze schodów jak ich zrzucę, to nic mi to nie da. Ona nie zginął chyba. Ej, czy zginął?
Kuźwa.
Nie wiem.
Mamy wodę naprzeciwko, przecież tam, gdzie głównym wejściem wchodziliśmy z tego...
<gasps> Faktycznie, no jest tam woda, dobra. Mhm.
Biegnę.
Ja też.
No, więc szybka lekcja historii. Więc Ptolemeusz, pierwsza dynastia Ptolemeuszy, jeden z generałów Aleksandra, tak? Założyli Aleksandrię. Przecież Aleksander nie tylko w Egipcie Aleksandrię założył, zakładał, wiesz, co gdzie zdobywał, to zakładał. Kleopatra była przecież pierwszą władczynią, która mówiła językiem lokalnym, bo posługiwali się wszyscy tylko i wyłącznie Greką. No gdzie on jest?
On mi się zbagował, ten jeden.
Idzie. Nie, mi idzie, idzie, idzie. Widzę go tam.
No jeden u mnie ten, spoko, ale ten drugi u mnie się zbagował w kolumnie, więc chyba mam go z głowy.
No tak się zbagował, to spoko.
Chyba że się zaraz odbaguję, bo wiesz.
Dobra, biegnie do mnie. No, a później po Kleopatrze przecież Juliusz Cezar przybył do Egiptu i już były, wiesz, znowu kolejne się mieszało.
Dobra.
Bo później, wiesz, największa porażka Kleopatry, czyli zwycięstwo Oktawiana, czyli Oktawiana Augusta. No i a później przyszli muzułmanie, nie?
Mhm.
I zostawili Egipt takim, jaki jest do dziś. Niestety. Jeszcze tam po drodze.
Ja chciałbym kiedyś zwiedzić Egipt, masakra.
No jeszcze po drodze chrześcijanie namieszali. Ukamieniowali Hypatię, spalili całą wiedzę współczesnego świata, ówczesnego świata, która później to, co oni wiedzieli, nam zajęło 1500 lat około, żeby, wiesz, no niestety.
No. Wiesz co, ja już się pozbyłem i widzę amunicję do shotguna tutaj.
Ja też.
Wróciłem do tej sali, w której byliśmy.
No ja już tam jestem już w niej, no już dosłownie.
I tam widziałem dźwignię taką do przeciągnięcia.
Czekaj, gdzie ta amunicja masz?
Po lewej stronie, po prawej stronie amunicja w rogu, prawy górny róg.
Górny, a tu są w ogóle jakieś zamknięte te.
Tak, są. Właśnie teraz dźwignię pociągnę i zobaczę, co się stanie.
Czekaj, bo ja tędy weszłam. Tu jest wejście. A, tu są po dwóch stronach kratki wejścia. Co tam jest?
Pociągnąłem dźwignię i zaraz zobaczymy, co się otworzyło tu. Tak, tu się otworzyła krata. Tu się nie otworzyła. Są jeszcze jakieś schodki na górę, jeszcze na górze nie byłem.
Nie wiem jeszcze. Na razie obczajałam te...
Ej, ale powiem ci teraz w takim razie... Aha, tu na górę można się dostać, dobra.
A jest dźwignia, taka przy pochodni.
Tak, przy pochodni, dokładnie. Nie no, na górę się nie dostaniemy, to co mi dają te schodki? Nic. Za daleko jest ten balkon. Czekaj, jeszcze tu zerknę sobie za kratę.
Czy ta tekstura tego klocka to nie jest taka, jak my pchaliśmy? Czy to nie będzie coś do pchania? Bo tam na tym balkonie, jak wejdziesz po schodkach na górę, to tam na górze jest taki klocek, takie paski.
Ale który klocek?
Taki jasny klocek na balkoniku.
A, jest, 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 ale wiesz... Tak, ale wydaje mi się, że to musi się chyba obsunąć bardziej w ten sposób.
Aha, o, mam naboje, dobra.
Bo to może też tak działać, że to się obsunie i dopiero tam wskoczymy, bo tak to wygląda trochę.
No to co ta dźwignia nam dała? Może któreś z tych...
No, ta dźwignia, krata otworzyła jedną, tak.
Au! Lara. Ona się musiała w dekiel walnąć przecież, nie?
Ojej. Ej, ale ja teraz się zastanawiam nad tą przejściem tam znowu.
Męczy cię.
No męczy mnie, no bo my weszliśmy do zupełnie nowej...
Ale mi on wyglądał naprawdę jak powrót.
No dobra, dobra, zaufam ci.
Bo tam była tylko, znaczy nie no, bo zobacz, tam był tylko taki zjazd. No to takie zjazdy są wyłącznie powrotem.
A pikole, ja już tu widzę jakąś...
Więc może... A zobacz, a ta krata to... Aha, tam jest dźwignia. Czyli ten klocek trzeba sobie dosunąć po prostu pod ściankę, żeby tam wejść na górę.
A gdzie jest dźwignia?
Za kratką, w tym pomieszczeniu, gdzie jesteśmy z tym klockiem do przesuwania.
No jestem. I gdzie go przesuwasz, do ściany?
No do ściany, no bo tu nie ma za bardzo.
I tam na górę, tak?
Tak, i na górę. I tam weszliśmy jednym wejściem i naprzeciwko tego wejścia jest kratka i tam jest dźwignia podłogowa.
Okej.
Może ona obniży te klocki. Albo, a tu jest jeszcze jedna dźwignia na górze.
A, no możliwe. No jest, jest, właśnie ją przeciągam.
Aha, to ona nam otworzy wejście do dźwigni pewnie, no bo przecież logika Tomb Raidera.
Mhm. Ja się jeszcze tu rozejrzę na górze.
Idź tam, żeby pociągnąć to, żeby otworzyć to i odciągnąć tamto, żeby wrócić tam i otworzyć tamto, tak? To logika Tomb Raidera w kilku słowach.
<laughs>
<laughs> Z której strony wyszłam? Okej.
No dobra, mam tą dźwignię.
Okay. Którą to pierwszą czy... Tak, otworzyła się ta.
Tą drugą.
No to ja już ją dziabię.
No ale nic nie pokazało.
Żeby nie było za łatwo, nie?
No tak. Czekaj, może naprzeciwko tam ta krata druga się otworzyła.
Jaka druga?
Tak, tak, bo była jeszcze druga krata.
Aha, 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 była naprzeciwko dokładnie.
Ale nie, nie otworzyła się. Czekaj, zamknięta jest.
A klocek?
A klocek?
Klocki, klocki, klocki się obniżyły.
Tak, klocki. No, masz rację, klocki.
A to klocki, no.
Klocki, klocki.
Jezu, ale już myślałem, że koniec będzie tego <laughs> levelu zaraz po tych challenge'ach wszystkich, a tu jeszcze kolejna sala.
Tam jest scroll. Widzisz?
No jest, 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 podnoszę go właśnie.
Idziemy po scroll. Głupio!
O, teraz się coś otworzyło, jak podnieśliśmy ten scroll.
Chciałam skoczyć na nogi, a później w ostatniej chwili głupio wyciągnęłam ręce i oczywiście ona się nie złapała.
A jakie no? Nie mogę tego przeczytać? Aha, to nie jest do czytania, to jest do użycia pewnie, na harfie czy coś.
Aha.
No bo nie można tego w ogóle otworzyć w ekwipunku.
Okej. Ach, wróć.
Dobra, to teraz się otworzyła tak druga krata na bank. 100%. No, otworzyło się. Jezu, jak tu ciemno.
Nie, szkoda mi tego życia. Czy się otworzyła ta druga? Co tam jest?
Oh my god, jakaś kolejna duża sala.
<laughs> Jaki długi poziom.
Tu jest jakiś klocek znowu, który musi się...
Ja pierdykam.
Oh my god, lawa, ognie... Nie no, dramat.
To co niedźwiadki lubią najbardziej. Kuźwa i tak straciłam. Dobra, nieważne. Trochę wysoko tu i...
Krata tu, krata tu, ja nie mam pojęcia. Na dół chyba trzeba jakoś zejść.
Już idę, już biegnę, już lecę.
Bo ogólnie tam na górze coś jest na tym postumencie, ale żeby tam się dostać, to musi ten biały tutaj klocek nam się wysunąć do góry chyba, bo jest taki biały wyróżniający się w podłodze.
<gasps> Widzę. A no tak, bo tam jest oczywiście...
Jest też...
Aha. I tam jest monkey.
No, jest też drabinka.
I monkey.
Okej, ale jeszcze patrzę, czy tu się da zeskoczyć jakoś na dół sensownie? Nie, tu się nie da. No, chyba na tą drabinkę będzie trzeba. No, na tą drabinę trzeba.
No nic tu nie. Okido.
Czyli tak, a manki... Aha, bo manki tam się rozchodzi od tej drabiny, okej.
Tak, tam na drugą stronę idzie przez całą salę.
Jezu, doskocz! Ja pierdzielę, doskoczyłem. To trzeba z samej krawędzi.
Dobra, ja wpadłam do wody.
Dobra, ja mam.
No nie złap... Co za... Zołza.
No, z samiutkiej krawędzi trzeba.
Tylko też trzeba być jakoś tak w miarę blisko.
No, trzeba być tak na prosto. Tak, tak, tak.
Kuźwa nam się... Właśnie nie, na prosto jest za daleko.
Tak? Mi się udało, ale tak ledwo, ledwo.
Mhm.
Co tam jest?
O nie.
No, czemu się nie łapie? Przecież wskakuje...
Giń! Ale świństwo!
Co?
Kościotrup z tarczą, który tą tarczą blokuje mojego shotguna, czaisz to?
To schowaj shotguna na chwilę. On się zachowuje tak samo jak... Kuźwa! Rozumiesz, że nie mogę skoczyć. Ona normalnie doskakuje, a się nie łapie. Ja mam zbadżoną tą drabinkę.
A ja zaraz dostanę rage'a, bo zmarnowałem tyle amunicji i zaraz mnie zepchnie ten kościotrup i na tym się kuźwa skończy, babce sranie.
Nie, tu za daleko. No nie mogę doskoczyć, po prostu zaraz...
Dobra, spadł.
One jak się blokują, to tak samo jak ci z tymi takimi widłami <laughs> w Egipcie.
Wiem, kojarzę.
Wiesz, jak Medjay.
W czwórce. Z czwórki, nie?
Jak... Tak, o, teraz się złapała. Jak Medjay, oni właśnie się też blokują. To tak samo trzeba na chwilę schować broń i on wtedy ten, spuszcza gardę.
Okej. Ja nie kojarzę. I oni byli w czwórce? Nie było ich chyba. Czy byli z tarczami?
Wiesz co, ja nie pamiętam.
Właśnie też nie pamiętam. Dobra, to są bloki do przesuwania. Nie, to nie jest blok do przesuwania. Co tu się dzieje?
Tu.
Powiem ci, że nie mam pojęcia. <gasps> Dźwignia naścienna, widzę. W ogóle ja nie szedłem po tym mankie jak coś.
No ja wiem, tam wyczaiłam wejście na górę.
No, tam na górę. I tu jest dźwignia naścienna, ale ja zjadę.
O! Son of a...
Aha. Aha, ognie się wyłączyły, dobra.
Kuj. Kuj.
Tylko żeby to nie była czasówka, błagam. Ale chyba nie, bo dźwignia naścienna raczej nie jest czasówą.
Bywa. Wiesz jak...
To jest czasówka, kuźwa. Jaka dupa. Ja nie wiem, czy ja teraz to zrobię, bo ja zapisywałem, jak już spadałem z tej dźwigni naściennej.
To jak spadałeś, to się...
Nie, nie zrobię tego.
Dlaczego?
W sensie nie, jak już spadłem, o to mi chodzi, nie? Bo jeszcze się zatrzymałem tam na rączkach, się złapałem, rozglądałem i te sprawy, nie? Więc nie wiem, czy jest szansa.
Dobra.
Nie, nie ma szans.
Ej, gdzie ta dźwignia? Jaka dźwignia?
Jest taka naścienna przy krawędzi, zobaczysz, jak tam się rozejrzysz.
A, już widzę, bo akurat stałam naprzeciwko niej. I to jest czasówka. I co się dzieje?
Tak. No ognie się te wyłączają tam na dole, na tych platformach.
Były platformy na dole.
Dobra, zrobiłem to. I musisz z powrotem na tą drabinkę się kierować, na tą, po której się wspinaliśmy przed chwilą.
Jezu, ja tak... Aha, już widzę, tam na dole są i tam pewnie trzeba jakiś parkour robić. Bardzo duży, duży parkour.
No, dokładnie. Ale nie, to... Nie, trzy skoki, więc to nie jest jakiś hardcore.
Okej, tu widzę.
Tylko nie wiem, co ta dźwignia zrobiła.
Skoczy, tak?
Co nam to dało? W sensie, poza tym, że... A, dobra, wysunęła klocek na środku.
Dobra, zrobiłam za pierwszym razem, wow. Hehe.
Wow.
Z półskoku, już myślałam, że mi się nie uda, ale sobie ten półskok na koniec zrobiłam, na drabinkę.
Ale ciekawe... No ja też na samym końcu półskok zrobiłem, no.
No i co to zrobiło? Ta dźwignia.
Klocek ten podniosło biały.
Aha, to teraz trzeba gdzieś drabinką.
Jeszcze raz?
To teraz drabinką.
Tak, drabinką do góry.
Ale ona nie jest nad...
Aha, otworzyło się, ale to jest dziwne. A tam na górze na pewno nic więcej nie było?
Co się...
Patrzyłaś tam za sekretem czy coś?
No patrzyłam tak minimalnie, naprawdę minimalnie, ale tak nie za bardzo. Jak chcesz, to możesz tam...
Kurde, obawiam się, że to też... A nie, tu jest dobra.
O, skoczyłam. Myślałam, że ona nie sięgnie do tego podwyższenia. I co tu jest na tym środku?
No, to jest płytka naciskowa. A otwiera ci przejście tam, jak manki ci prowadzi, to tam była zamknięta krata, teraz jest otwarta.
Mhm, widzę.
I z tego podwyższenia tam skaczesz od razu na manki, dasz radę się złapać z rozbiegu.
Czyli trzeba... Teraz mi to mówisz.
Nie musisz na tą drabinkę.
<laughs>
To jest koniec levelu, pitole to. Nie mamy jednego sekretu, mówiłem ci, że tam był sekret.
Gdzie?
No tam, gdzie ominęliśmy tamto miejsce, co mówiłaś, że powrót, pamiętasz?
Aha.
Bo tu jest koniec levelu.
Naprawdę?
No.
No to jak tam się... No ja nie wiem. No trudno.
Nie wiem.
Ja nie wiem, jak tam się można było dostać. Tam naprawdę się ze wszystkie... Kurwa. Przepraszam. Zaraz mnie coś szyknie, bo spadłam głupio i jeszcze raz muszę iść po drabince na ten klocek wysunięty. No po prostu...
Oh my god, czekaj, ja to jeszcze wczytam.
Ja muszę zapisywać, bo ja zapominam zapisywać. A może z tej sali? Ja nie wiem. Ja nie wiem, jak tam wejść.
A nie, czekaj, poczekaj, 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 to chyba, nie, to nie będzie sekret, czekaj, czy to jest ta sala? A to jest dziwne.
No po prostu zaraz mnie coś potarga. Czemu ona nie chce skoczyć?
Tak, my tam, o Boże, jakie to jest beznadziejne, zaraz ci powiem, o co tu chodzi. Nie, to nie był sekret jednak tamto.
A co to jest?
No, dojdź sobie tutaj i nie wchodź jeszcze, jak już zejdziesz z manki, to zeskocz i stań w miejscu.
No momencik. Czyli stąd na manki się da.
Tak, z rozbiegu po prostu.
No jakoś nie trafiłam. Może prosto muszę stać, a nie pod kątem.
No mi się udało tak od razu. No, na wprost chyba.
Okej, okej. Stałam pod kątem i dlatego.
Dobra. I teraz na lewo tam sobie idź w stronę tej otwartej bramki.
No idę, idę.
I to jest właśnie to przejście, które widziałaś tam wtedy z dołu. To jest ta kratka zamknięta, którą widać było wtedy w tamtym pomieszczeniu, co myśleliśmy, że to jest sekret.
Czyli powrót!
Tak, ale najlepsze jest to, że co my tu, my nic nie zdobyliśmy. To jest w ogóle facepalm. Wchodzimy tu i koniec levelu, czaisz to?
He? Naprawdę nic, nie, nic, nic? Scroll mamy.
A nie, czekaj, bo to scroll mamy faktycznie.
Aha, aha. <laughs> Temple of Apollo.
Ja pikole, to jest to miejsce. Dobra, wszystko jasne, ale to zlamiliśmy jeden sekret, tak czy siak.
<sighs> Życie. <laughs>
<laughs> Dobra, to co, kończymy chyba, nie? W tym miejscu.
No, tylko sobie zapiszę, bo ten nowy ten. I tak, i kończymy i zaczniemy nowy level w kolejnym odcinku po prostu, żeby było tak ładnie. I tak 36 minut nagrywamy.
Tak jest.
Oczywiście minus tam te przygotowania, no to tam i tak będzie ponad pół godziny, myślę.
No, dokładnie, to idealnie, idealnie, myślę.
No, tak koło pół godziny jest zawsze okej, nie?
No, optymalnie tak.
No. No, okej. No to zapraszamy na kolejny odcinek, my się żegnamy. No, do następnego.
Pa, pa!
Pa, pa!
Don't you think you've seen enough?